W czwartek poznamy dwadzieścia dwa jeden. Zacznie się CrossFit Open. Oto cztery sposoby, jak możesz wziąć w nich udział. Opcja numer jeden. Jesteś najebany sosem, hajs wylewa się uszami i stwierdzasz, że przelejesz dwadzieścia dolarów do organizacji CrossFit. Wchodzisz na stronę, rejestrujesz się games crossfit kropka com, wpłacasz, jesteś na tabeli, wszystko jasne. Pozostaje na tobie obowiązek rzetelnego zaprezentowania swoich wyników, o tym za chwilę. Opcja numer dwa. Jesteś Januszem biznesu i stwierdzasz, że dwadzieścia dolarów jednak piechotą nie chodzi. Ale chcesz zobaczyć, gdzie byłbyś na tabeli. Nie zapisałeś się, natomiast po każdym skończonym treningu sprawdzasz, sortujesz leaderboarda według wyniku danego treningu, sprawdzasz, gdzie byś był, była, sumujesz to potem i sprawdzasz z tymi punktami, jakie miejsce byłoby to na leaderboardzie. Trochę roboty, ale masz dwadzieścia dolarów w kieszeni. Opcja numer trzy. Niby funflasz na openy, ale też trochę Cię to interesuje. Chętnie obejrzysz announcement i zobaczysz, kto jest na czele tabeli, ale doskonale wiesz, że jest dziesięć, sto czy więcej tysięcy ludzi, którzy zrobią to lepiej od Ciebie. Dla Ciebie to po prostu trening. Opcja numer cztery. Nie masz pojęcia, o co chodzi i w sumie to nawet nie zauważysz, czy będzie to piątek, czy poniedziałek. Trener coś tam sobie pogada, zwykle i tak go czy jej nie słuchasz. Zrobiłeś open, zrobiłaś, tylko że o tym nie wiesz. Jak chodzi o prezentację wyników, mamy trzy opcje. Opcja numer jeden, standardowa i znana z lat poprzednich. Wrzucasz swój film, musisz przeczytać, jak należy go nagrać, musisz wszystkiego dopilnować, zastanowić się nad ustawieniem i tak dalej, i tak dalej. Trochę problematyczne, zawsze dostępne. Opcja numer dwa, też znana z poprzednich lat. Jesteś w afiliowanym boksie crossfitowym, masz sędziego, który ma zrobiony kurs, on to wrzuca, menedżer klubu potwierdza, wszystko jasne jak w latach poprzednich, na tabeli masz tylko wynik. Nie ma wideo. Opcja numer trzy. Znajdujesz kogoś, kto zrobił certyfikat sędziowski. Ta osoba potwierdza na tabeli twój wynik. Najwygodniejsza prawdopodobnie opcja, nie zostawiająca przestrzeni na to, żeby być zhejtowanym w społeczności za to, co wrzuciło się na nagraniu, a twój wynik prawilnie od razu jest na leaderboardzie. Pamiętajcie, że jeżeli mówimy o poważnych wynikach, osobach z topu, tutaj nagrywać po prostu trzeba. Nawet jeżeli mamy sędziego, musi być materiał, który w razie czego potwierdzi nasz performance.
CrossFit opublikował także listę sprzętu, jaki będzie potrzebny w ćwierćfinałach. Pojawiają się kółka gimnastyczne, także z pewnością ring muscle upy. Wciąż nie ma żadnego sprzętu, żadnych ergosów, ski ergów, bieżni, rowerków, nic z tych rzeczy. Pojawia się ponownie cały sprzęt, który był na Openach. Dodatkowo przestrzeń do wykroków, może chodzenia na rękach, jakieś miejsce do pokonywania trzydziestu stóp, czyli dziewięciu metrów na podłodze, lina długa cztery i pół metra i chyba G H D. Mam nadzieję do zobaczenia na leaderboardzie. Bawcie się dobrze w trakcie tegorocznych Open. Powodzenia!